Hej, witajcie w naszym kolejnym vlogasku. Postanowiłem, że zajmę się bardziej trochę może sztuką, rysowaniem. Myślę, że mam do tego talent, ochotę i dobre chęci. Dlatego dzisiaj pokażę wam, co narysowałem. Narysowałem, możecie zobaczyć, kotka. Kotek ma <laughs> oczy, nos, taką ładną buzię. Chciałem, żeby był bardziej zadowolony, a jest trochę przestraszony i... Nie, jakby to powiedzieć, chciałem też, żeby był kudłaty <laughs> trochę bardziej, ale y, jeszcze poproszę, zobaczymy, jeszcze nie skończyłem. Y, I tutaj proszę ma y, język, tu jest jego miska do picia mleczka, dopiszemy mleko, mleko, bo pije mleczko. I narysowałem jeszcze ładnego kwiatka, y, który jest bardzo zdziwiony z całej tej sytuacji, że ten piękny kotek pije sobie mleczko. Dziękuję za uwagę, do widzenia.